Dzień dobry, dzień dobry. A tutaj dzieje się. Mam tutaj coś fajnego, dużego, także pokażę Wam. Tak, jest to podsufitka w Alcantarze do E sześćdziesiąt pięć, czyli do moich modeli. Fajny rarytas. Co myślicie o tym? Alcantarza w komplecie, są wszystkie słupki, są wszystkie plastiki, są wszystkie elementy. Tutaj akurat ich nie mam aktualnie. Natomiast uwierzcie, niczego nie brakuje. Alcantara jest o krótkim włosie, tak jak widać. No myślę, że wygląda to fajnie. Dajcie znać, co myślicie o tym. Alcantara została załatwiona przez Iwana. Pozdrawiam serdecznie. Wiem, że też ogląda mnie na YouTubie. Także dzięki, Iwan. Super prezent, super rarytas. Mam nadzieję, że po zmontowaniu tego w samochodzie będzie to robić fajny, fajny efekt. No i co? Doprowadzamy powoli Monaco Blau Metallic do stanu używalności. Tak, żeby to wyglądało fajnie. I lecimy z tematem dalej.